Co byś powiedział sobie kilkuletniemu? Przede wszystkim upewniłbym się, że kilkuletni ja w ogóle rozumie, co się do niego mówi. Z tego tytułu, że dość późno zacząłem mówić. W momencie, w którym mielibyśmy to ze sobą, z pewnością zwróciłbym uwagę na to, by nie bać się podejmować ryzyka. To, jakie decyzje podjąłem w młodości, czasami na pewno przez przypadek wpłynęły mocno na to, kim już jestem teraz, a bez potknięć i porażek po drodze nie nauczyłbym się tego, co już wiem. I właśnie dlatego nigdy nie żałowałem, nie żałuję i wiem, że nie będę żałować żadnej decyzji, którą w swoim życiu podjąłem, bo każda niosła ze sobą pewną naukę. Drugą rzeczą, którą usłyszałby ode mnie kilkuletni Filip, to to, by nieustannie słuchać swojej intuicji, w zasadzie tylko kiedy to możliwe. Uważam to za swoją mocną stronę, że w najważniejszych momentach no, tak naprawdę nigdy mnie ona nie zawiodła, nie zawodziła. Jest moją skarbnicą wiedzy o życiu czy emocjach, które mi towarzyszą. A w chwilach próby, jeżeli się takie zdarzały oczywiście, potrafiłem odwołać się do intuicji i kierować się nią przez właśnie bezdroża codziennego życia. Trzecia rzecz to to, by nieustannie próbować, szukać i eksperymentować. Zawziętość to moim zdaniem połowa sukcesu, jeżeli chodzi o dotarcie do jakiegoś celu. Dużo sprzedając swój produkt obecnie, wyznaję taką zasadę, że jeżeli nie drzwiami, to oknem. W związku z czym upór w działaniu potrafi, no moim zdaniem, naprawdę, naprawdę zdziałać cuda. A samo szukanie i eksperymentowanie pozwala natomiast widzieć różne rzeczy z totalnie nowej perspektywy, a co za tym idzie, no tak naprawdę samo podsuwa jakieś innowacyjne rozwiązania tych samych problemów. I właśnie nie tylko w sferze technologii czy biznesu, życia czy relacji międzyludzkich myślę, że także. No i last but not least, baw się dobrze i korzystaj z życia, Fifi. Sfera towarzyska gdzieś tam zawsze była, jest i pewnie będzie dla mnie nieodłączną częścią poczucia pomyślnej samorealizacji, pomagającej także odsunąć na sekundkę jakieś problemy życia, czy to biznesowego, czy codziennego, a następnie jakby pozwala przemyśleć te same sprawy ponownie z chłodną głową, czy po prostu przy czyimś wsparciu.